Matura dwa tysiące dwudziesta trzecia odbywa się w terminie od czwartego do dwudziestego trzeciego maja. Do egzaminu dojrzałości maturzyści przystępują w dwóch formułach dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące piętnastego. Do formuły dwa tysiące dwudziestego trzeciego przystępują uczniowie, którzy uczyli się w systemie osiem plus cztery, osiem klas szkoły podstawowej i cztery klasy liceum, a do formuły dwa tysiące piętnastego uczniowie techników oraz szkół branżowych drugiego stopnia zdający maturę po gimnazjum. Zgodnie z informacjami opublikowanymi przez Centralną Komisję Egzaminacyjną do matury przystąpi około dwieście osiemdziesiąt tysięcy uczniów, w tym sto sześćdziesiąt tysięcy absolwentów liceów i sto dwadzieścia tysięcy absolwentów techników. Wśród nich dwieście siedemdziesiąt jeden zdających to abiturienci szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez Powiat Kozienicki, pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego i Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach.
W tym roku przystępuje u nas siedemdziesięciu maturzystów do egzaminów. W bieżącym roku już uczniowie przystępują również do matury ustnej. Procedury maturalne odbywają się według wszelkich norm, ponieważ już nie mamy procedur maturalnych związanych z pandemią. Uczniowie ci mają troszkę trudniej, bo oczywiście nauczanie zdalne praktycznie półtora roku zmieniło troszkę ich nastawienie do nauki, troszeczkę taką wyrwę spowodowało w normalnym cyklu przyswajania wiedzy. Jednak myślę, że pokonaliśmy wspólnie te trudności i wynik będzie jak najlepszy.
W tym roku w Zespole Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich y, przystąpiło dwieście jeden maturzystów. Absolwentów mieliśmy dwieście dwa. Jedna osoba z przyczyn losowych nie przystąpiła do egzaminu maturalnego. W tym stu dziesięciu to absolwenci technikum, a dziewięćdziesięciu trzech to absolwenci liceum ogólnokształcącego.
W kontekście zbliżającej się rekrutacji na studia dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego ważne jest, jakie rozszerzenia uczniowie najchętniej wybierają na maturze. Mimo iż maturzysta nie ma obowiązku zdać przedmiotu rozszerzonego na wymagane trzydzieści procent, tak jak jest to w przypadku matur podstawowych, to dla wielu osób wynik jest ważny w związku z chęcią dostania się na konkretny kierunek studiów.
Jak każdego roku największą popularnością cieszy się geografia, również biologia, chemia, historia, matematyka w zakresie rozszerzonym, język polski w zakresie rozszerzonym oraz języki obce nowożytne również w zakresie rozszerzonym.
Oprócz obowiązkowych przedmiotów najwięcej, jeśli chodzi o rozszerzenia, wybrało język angielski, na drugim miejscu jest matematyka, geografia jest na trzecim miejscu, potem biologia, chemia i fizyka. Ten, to są najbardziej popularne przedmioty.
Ostateczne wyniki matur abiturienci poznają siódmego lipca. W tym dniu ogłoszone zostaną także ogólnopolskie wyniki egzaminów maturalnych. Uczniowie, którym nie powiedzie się na egzaminie, będą mogli przystąpić do matury poprawkowej dwudziestego drugiego sierpnia.